Kończy się remont jednego ze staromiejskich traktów. Chodzi o ulicę Królowej Jadwigi. Całość zostanie kompleksowo zrewitalizowana.
W obecnym czasie wykonujemy nawierzchnię jezdni z kostki betonowej. Planowany termin zakończenia inwestycji to dwudziestego ósmego listopada. W trakcie realizacji inwestycji wykonaliśmy kanalizację deszczową, przebudowę sieci wodociągowej, wykonaliśmy nowe oświetlenie, kanał technologiczny i nowe nawierzchnie jezdni oraz chodników. Zostało do wykonania nawierzchnia jezdni, roboty wykończeniowe na chodnikach, regulacja studni teletechnicznych i kanalizacji deszczowej.
Koszt zadania to ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Pracę wykonywała firma ROKA ze Starogardu. Inwestycja jest realizowana w ramach projektu rewitalizacji Tczewskiej Starówki.